Moi drodzy, zapraszam Was na wycieczkę po moim programie studiów. Proszę bardzo, lecimy. Pierwszy semestr. Chemia analityczna, chemia ogólna i nieorganiczna, cytologia, anatomia roślin, fizyka, matematyka, technologie, zoologia bezkręgowców, kurs BHP, ochrona własności intelektualnej, szkolenie biblioteczne. Dobrze, to jest pierwszy semestr. Rozumiem, podstawy podstaw. Semestr drugi, anatomia człowieka, biofizyka, chemia organiczna, cytologia, anatomia zwierząt, mikrobiologia ogólna, podstawy mykologii, systematyka roślin, zoologia kręgowców. Rozumiem, dalej wgłębiamy się w podstawowe dziedziny, poddziedziny nauki, jaką jest biologia. Dobrze. O, jeszcze mam przedsiębiorczość w praktyce, ale lecimy. Semestr trzeci. Biochemia, fizjologia roślin, fizjologia zwierząt, genetyka, immunologia, mikrobiologia weterynaryjna, ochrona środowiska, statystyka dla biologów, wirusologia. No, semestr czwarty to już mniej creme de la creme, ale lecimy. Biologia komórki roślinnej, biologia molekularna, bioróżnorodność, ekologia, fizjologia roślin 2, fizjologia zwierząt 2, ogrody botaniczne i zoologiczne i na ostatnim roku jakieś takie popierdółki, żeby człowiek jeszcze pisząc pracę przypadkiem się nie nudził. Jak widać, na każdym semestrze groch z kapustą i MMS-ami. Dobra, i ktoś powie, że jakoś mi się tak uczepiło tych chemii, ale ludzie, jeśli mamy fizjologię roślin i zwierząt podzieloną na dwa semestry, bo de facto egzamin jest na koniec roku, a ćwiczenia są podzielone w dwóch blokach, gdzie mamy połowę w semestrze, nawet nie połowę, tylko połowę połowy semestru w semestrze zimowym i połowę w semestrze letnim. To wygląda jak jakiś, kurde, sabotaż, zwykły sabotaż. I tak ktoś może powiedzieć, no ale jakby je poukładać tak, jakby trzeba by było to zrobić, czyli na przykład, nie wiem, rośliny na jednym semestrze, zwierzęta na drugim, chemię na trzecim, czy tam w jakiejkolwiek to kolejności, ale żeby te bloki tematyczne się zgadzały, no bo tak nie można, bo punkty ECTS. Tylko nikt nie bierze pod uwagę to, że one są przypisywane z dupy i losowo, bo można je ułożyć dowolnie jak się chce, ponieważ z jakiej racji na przykład włożenie w biochemię, nie wiem, 45 godzin byłoby bardziej uzasadnione niż, nie wiem, wrzucenie 45 godzin w genetykę, gdzie genetyka ma 5 punktów ECTS, a biochemia 7. Czy któraś z tych dziedzin jest od drugiej gorsza?